Twoje Radio Kornik.
Cześć wszystkim! Witamy Was w kolejnym odcinku naszego szkolnego podcastu. Tym razem Głos jak instrument. Dziś porozmawiamy o czymś, co wszyscy mamy, ale nie zawsze wiemy, jak to wykorzystać, czyli o głosie. Czy każdy może śpiewać? Jak dbać o swój głos? I czy trening wokalny to tylko dla gwiazd estrady? O tym wszystkim opowie nam nasz wyjątkowy gość, pani Violetta Ojrzyńska, która na co dzień pomaga ludziom odkrywać ich wokalny potencjał. Przygotowuje do konkursów, między innymi Szansa na sukces oraz jurorka w różnych polskich i międzynarodowych konkursach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Może zacznijmy od takiego podstawowego pytania. Czy każdy może nauczyć się śpiewać i czy jednak trzeba mieć do tego jakiś talent?
Tak, każdy może się nauczyć śpiewać pod warunkiem, że posiada tak zwany słuch muzyczny, czyli taka właściwość, która nam pozwala rozróżniać e, wysokość dźwięku, jego barwę, jego siłę, em, poznawać i umieć naśladować. To jest jakby taki podstawowy warunek do tego, żeby móc zacząć śpiewać, to kształcić ten słuch muzyczny, bo można to zrobić. Nie jest to cecha wrodzona, więc odpowiedni trening na pewno spowoduje, że ten słuch muzyczny będzie coraz lepszy. Natomiast każdy z nas posiada to, o czym powiedziałaś przed chwilą, czyli talent, czyli jakieś predyspozycje do tego, żeby em, no, jakieś umiejętności nabywać. Więc jeżeli mamy takie predyspozycje, które są już właśnie wpisane w nasz kod genetyczny, mm, to po prostu jest łatwiej nauczyć się śpiewać, bo właśnie mamy to, co potocznie nazywamy talentem.
Jeżeli mamy po prostu taki dryg i chęci, to zawsze możemy to wyćwiczyć i jest nam od razu łatwiej.
To prawda. Nie tylko y, predyspozycje genetyczne, ale przede wszystkim praca. No nic samo nie przyjdzie, wiadomo, jak w każdej dziedzinie.
Chęć wyćwiczenia po prostu.
To prawda, tak.
Czy są może właśnie jakieś mity na temat śpiewania, yy, w które ludzie wierzą, a nie są do końca prawdziwe?
Jest ich wiele. Przede wszystkim mm, taki bardzo potoczny mit dotyczy y, strun głosowych, a raczej ich wyglądu. W większości przypadków e, osób, z którymi rozmawiam, które chcą uczyć się śpiewać, jest tak, że mm, ich wyobraźnia działa na takiej zasadzie, że, że struna głosowa to taka struna jakby od gitary, czy od na przykład skrzypiec. Tymczasem e, rzeczywistość jest zupełnie inna. Struny głosowe, czyli tak zwane fałdy głosowe, zupełnie nie przypominają e, wyglądem strun instrumentu. To są takie falbanki zawieszone, fałdy głosowe zawieszone po obu stronach krtani, które są wprowadzane w drganie poprzez to, że oddychamy i od ich budowy zależy to, w jaki sposób dźwięk się wydobywa. Od budowy, od tego, jak są rozmieszczone.
A właśnie, a jak to jest z ćwiczeniami? Jakie ćwiczenia na te struny głosowe?
Jest wiele e, ćwiczeń, które nam usprawniają funkcjonowanie naszego głosu. Takie najbardziej popularne ćwiczenie, które robią wszyscy aktorzy czy też konferencjerzy, to takie ćwiczenie, które i pomaga nam troszkę w artykulacji, ale też natychmiast um, jakby przywraca nam taką równowagę, jeśli chodzi o trakt wokalny. To są tak zwane motorki. Motorki albo popularne, popularna nazwa też tego ćwiczenia to wiertarka. Czyli jak chcecie, to możemy sobie zrobić takie ćwiczenie.
A możemy chętnie przećwiczyć, pewnie.
Wiertarka wygląda tak. I wielu aktorów, jak oglądacie jakieś programy telewizyjne, wielu aktorów posiłkuje się tym ćwiczeniem przed samym wejściem na scenę. Także teraz, Malwina, twoja kolej.
Pewnie.
Bardzo dobrze.
I właśnie takie zwykłe ćwiczenia i nawet tak, w taki dosyć zabawny sposób naprawdę się przyczyniają do tego, że później jest nam po prostu łatwiej.
Oczywiście, że tak. To są,
Nawet nie chodzi też właśnie o samo rozśpiewanie, ale o takie zwykłe ćwiczenia, żeby to po prostu przećwiczyć, żeby nam właśnie te struny głosowe troszeczkę się otworzyły, wiadomo.
to są ćwiczenia oczywiście, które nie ja wymyśliłam, ale, ale posiłkuję się nimi, ponieważ i cały aparat artykulacyjny mowy jest też wprowadzany w ruch. No i właśnie struny głosowe, które przecież są potrzebne do tego, żeby można było się komunikować ze światem.
Nauczyciele, aktorzy i różni prezenterzy, to oni wszyscy używają głosu zawodowo. Ale my uczniowie i też młodzież, dzieci rozwijający się, dopiero kształcący, też codziennie dużo mówimy. Śmiejemy się, czasem też krzyczymy, podnosimy dużo głosu, w szczególności młodzież. I jak dbać o głos, aby nam dłużej służył?
Dbanie o głos to przede wszystkim dbanie też no jakby o cały swój organizm, bo liczy się tutaj i to, jak się odżywiacie, i to, ile godzin snu macie za sobą, ale w takim codziennym życiu nadużywanie tego głosu, czyli krzyk, ale także szept, bo szept, no to właśnie kolejny mit. Jakby szept jest W zasadzie tak samo groźny dla głosu jak krzyk, bo to jest nienaturalny sposób wydobywania dźwięku, więc trzeba uważać, nie szeptać, nie krzyczeć, ale przede wszystkim nawilżenie. Zwłaszcza w takim okresie jak teraz, kiedy to jest um, tak, że, że śpimy w pomieszczeniach, które są ogrzewane, gdzie zmienia się tam te- temperatura w zależności od tego, w jakim miejscu jesteście, czy na zewnątrz, czy w pomieszczeniach. Trzeba dbać o to, żeby ten głos miał odpowiedni zasób tego nawilżenia, czyli używać oczywiście wszystkich środków farmakologicznych, ale też dostępnych takich domowych. Może to być wieczorem, żeby sobie wypić troszkę oliwy z oliwek. To jest taki naturalny sposób nawilżenia. No i oczywiście inhalacje, które bardzo, bardzo polecam, które po prostu w przypadku e, chorób czy jakichś infekcji związanych z głosem działają cuda.
Tak, to też pomaga.
Działają cuda.
Farmaceutycznych sposobów, może bardziej lekarskich, jak to ujmę. Czy są też może oprócz właśnie takich inhalacji?
Oczywiście jest wiele preparatów na, na rynku. Teraz są bardzo modne i też no modne może ze względu na fakt, że są po prostu skuteczne. Wszystkie środki, które zawierają jony srebra, takie w atomizerach albo jakieś tableteczki na gardło, które zawierają jony srebra, rzeczywiście bardzo pomagają. No to jest już taki sprawdzony sposób na, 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 sprawdziłam na sobie i na moich podopiecznych.
A jeszcze takie pytanie mi się napracowała Pani kiedyś może z osobą na przykład chorującą przewlekle na astmę? Jak to właśnie wygląda?
Nie pracowałam nigdy, natomiast e, oczywiście słychać to też, e, bo trakt wokalny nie jest prawidłowy w przypadku takiej osoby. Można oczywiście pracować z taką osobą, natomiast trzeba być bardzo ostrożnym. Ostrożnym mam na myśli to, że zalecana jest tutaj czujność, sprawdzenie tych fałdów głosowych u foniatry najpierw, a później dopiero, bo jednak ataki powiedzmy jakiegoś kaszlu, tak, które są uporczywe, powodują, że te fałdy głosowe są przesuszone. I jeżeli foniatra nie ma nic przeciwko temu, żeby można było rozpocząć z taką osobą pracę, to jak najbardziej można, tylko po prostu trzeba zachować czujność.
Co z popularnym ochrypnięciem? Czy są jakieś takie może y, szybkie sposoby na regenerację właśnie strun głosowych?
No właśnie jest to nawilżenie. Poza farmakologią trzeba się nawilżać, czyli woda, czyli jakieś preparaty, które, ma, które mają za zadanie nawilżenie strun głosowych, mają w sobie jakieś olejki. Oczywiście też no, nie wolno tego nadużywać, ale w przypadku, kiedy pojawia się chrypka, najczęściej jest to spowodowane wysuszeniem strun głosowych. Oczywiście, jeżeli wiąże się to z jakąś przebytą czy przebywaną właśnie chorobą, to nie polecam nadużywania tego głosu. Lepiej mniej mówić niż za dużo i po prostu poczekać, aż infekcja minie.
Tak, i też przede wszystkim nie krzyczeć i...
A to prawda, nie krzyczeć i nie szeptać.
Bo właśnie później też można się przez właściwie całe życie potem borykać z taką właśnie chrypą.
Często się zdarza, że osoby, które, które mają jakieś infekcje górnych dróg oddechowych związane z wydobyciem głosu. Tak. Nadużywają tego głosu wtedy, kiedy są chore, no i później niestety trzeba się liczyć z tym, że konsekwencje będą się pojawiały w ciągu najbliższych lat kilku, czasem kilkunastu.
Jak to jest właśnie z starszymi talentami? Bo młodsi to wiem właśnie, że często do pani przychodzą i się kształcą. A czy trafiła pani kiedyś na taką osobę starszą, która po prostu przyszła, bo zawsze marzyła o tym, żeby rozwijać swój talent, swoje pasje?
Tak. Tak. I trafiłam na osobę w takim średnim wieku, która też jest bardzo utalentowana, tworzy swoje rzeczy, a, a chciała się nauczyć śpiewać dobrze, żeby móc te swoje utwory prezentować szerszej publiczności. I też chyba najstarsza osoba, z którą miałam przyjemność pracować, to, to też pani w okolicach sześćdziesięciu paru lat, która po prostu chciała spełnić swoje marzenie i nauczyć się śpiewać, co jej się udało zresztą.
I teraz odnosi sukcesy.
Tak, po prostu wiek nie ma znaczenia. Jeżeli są tylko dobre chęci, to jak najbardziej można rozpocząć.
Właśnie, najważniejsze są po prostu te chęci i próba w ogóle spróbowania tego.
Oczywiście, że
Bo bez chęci, bez celu, który sobie wyznaczamy, to tak naprawdę nic byśmy nie osiągnęli.
wyznaczamy. No zamykamy sobie po prostu drogę do rozwoju, powiem tak. Trzeba troszkę mieć odwagi w sobie po to, żeby, żeby się rozwijać pięknie.
I wiek to, wiek to tylko liczba.
To prawda, to prawda.
Wiem, że właśnie pani kształci w tym kierunku, że dziewczyny właśnie występują później w The Voice'ach, w Szansie na sukces. I czy to jest dosyć trudny proces? I czy to jest tak, że jak przychodzą do pani właśnie dzieci, przeważnie dzieci, to czy one od razu sobie zakładają, że ja chcę występować na dużej scenie? Czy dopiero to z czasem wychodzi?
Teraz coraz częściej się to zdarza, że właśnie z takimi oczekiwaniami przychodzą dzieci. Jeszcze kilkanaście lat temu po prostu przychodziły nauczyć się śpiewać, a teraz być może przez to, że, że bardzo popularne są wszystkie talent show, to każde dziecko chciałoby też spróbować stanąć na tej scenie, co nie jest złe, bo no są programy dedykowane dzieciom, ale też programy muzyczne dedykowane dorosłym, gdzie dzieci mogą wziąć udział. Natomiast jest to, w mojej ocenie jest to grunt bardzo niebezpieczny. Trzeba mieć pewność siebie, trzeba mieć grubą skórę. To jest świat, do którego wkraczamy, którego um, nie rozumiemy i trudno też go zrozumieć.
Tak, bo zupełnie jest z wizji, jak oglądamy, a zupełnie jest za kurtyną.
Tak. Nasze odczucia na kanapie przed telewizorem są zupełnie inne niż, by, niż te, które towarzyszą osobom, które biorą udział w tego rodzaju programie. I no, powiem tak, nie trzeba się niczemu dziwić.
Nie trzeba mieć żadnych oczekiwań. Po prostu, jeżeli ktoś chce przeżyć fajną przygodę, poznać nowych ludzi, zobaczyć, jak ten świat wygląda od kuchni, produkcji takich programów, to oczywiście jak najbardziej można próbować i w każdym wieku, bo i dzieci, i starsze osoby również mogą. Natomiast, tak jak powiedziałam, trzeba się liczyć z tym, że to są programy rozrywkowe, które mają dostarczyć przede wszystkim rozrywki.
I wrażeń.
E, tak, a nie jakby tego, żeby, no tam nie jest ten podmiot, który występuje po prostu w takim programie, nie jest najważniejszy. Najważniejsi są widzowie i wszystko się jakby kręci wokół tej idei, żeby program miał wysoką oglądalność. Więc jeżeli startujemy bez żadnych oczekiwań, tylko na zasadzie takiej, że chcę spróbować swoich sił, zobaczę jak będzie, zobaczę, czy to jest dla mnie, to oczywiście wszystkim polecam. Natomiast nie wolno podchodzić do udziału w programie już z założeniem, że na pewno wygram i na pewno y, wszystkich rozłożę na łopatki, bo, bo po prostu można się bardzo, bardzo rozczarować, co skutkuje niestety tym, że niektóre osoby tracą po prostu chęć do rozwoju później po udziale w takim programie, jeżeli im, no powiedzmy, nie pójdzie.
Bo dokładnie.
Natomiast dostać się w ogóle do takiego programu, to już jest sukces, to już z tego się należy cieszyć.
Właśnie, bo
Bo w castingach biorę, bierze udział wiele tysięcy osób, tysięcy, więc znalezienie się na wizji już jest ogromnym sukcesem.
są ogromne liczby.
E, Według mnie każdy, kto próbuje się dostać do takiego programu i dostanie się, już powinien być wygranym, powinien się cieszyć z tego, że, że jest wyjątkowy, bo tak jest.
To jest po prostu, tak pani to ujęła, wyjątkowość, bo to jest naprawdę nie lada wyzwanie przebić się przez taką ilość ludzi, gdzie każdy chce spróbować po prostu swoich chęci i faktycznie ma ten talent, bo też dużo jest właśnie... Zaczyna się od tego, że jest dużo po prostu niedocenianych też osób, jeżeli chodzi o takie na przykład występy powiedzmy w szkole, prawda?
Hmm?
Też nie zawsze po prostu jest to doceniane i idzie się na tym spalić, a co dopiero na takiej wy-, już naprawdę dużej scenie, gdzie jest bardzo wysoka poprzeczka.
No więc zaczynajmy rzeczywiście od akademii szkolnych, później próbujmy swoich sił na arenie ogólnopolskiej, na festiwalach ogólnopolskich. Jest tego w tej chwili mnóstwo. Później międzynarodowej. Niech to wszystko sobie pójdzie swoim e, torem i trzeba po prostu jakby nabierać doświadczenia. Scena jest zawsze ta sama.
Dokładnie.
Czy to jest duża scena, czy to jest mała scena, to jest scena, która czeka na artystę, na osobę, który, która się na niej pojawi i która po prostu czy swoją osobowością, czy umiejętnościami zaczaruje publiczność.
Dokładnie i w każdym, po każdym występie trzeba być po prostu z siebie dumnym. Nieważne, czy to jest właśnie, tak jak wspomnieliśmy, akademia, występ w szkole, czy scena ogólnopolska.
Zawsze trzeba być z siebie dumnym i wyciągać po prostu wnioski.
To prawda.
Które błędy się popełniło, które jakieś różne zagwozdki.
I to są nasze doświadczenia.
Tak.
To są nasze doświadczenia. Traktować to trzeba jako doświadczenie kolejne. Natomiast no, sama wyjątkowość osoby, która na scenie się pojawia, polega na tym, że, że ona już podejmuje, tak, jak ten odważny krok, czyli, czyli chce pokazać swój świat innym.
Tak, bo nie od... A ja tak jeszcze zapytam, początki, które pani miała, jak wspomina pani to, jakie występy, czy może od razu takie, taka głęboka woda, czy bardziej takie akademie szkolne?
Jak ja byłam w waszym wieku, nie było tyle możliwości rozwoju też.
Tak, też się pozmieniało dużo.
Dużo się pozmieniało. Owszem, działały jakieś małe ośrodki kultury. Ja właśnie w jednym z nich w Kluczborku zaczynałam um, swoją przygodę ze śpiewaniem. A później trafiłam do studia wokalnego pani Eli Zapendowskiej w Opolu, które kształciło wokalistów i było naprawdę, jak z perspektywy czasu teraz patrzę na to, bo wtedy to myślałam, że to jest szkoła jedna z wielu. A dziś z perspektywy czasu oceniam, że to była naprawdę fantastyczna szkoła i życia, i wokalu, i przygotowania do tego, jak się w tym trudnym świecie show biznesu odnaleźć. Wówczas, jak ja byłam w waszym wieku, czyli wieku szkolnym, nie było festiwali. Nie jeździło się na, na festiwale, bo, bo po prostu nikt ich nie organizował. Był festiwal w Opolu, w Sopocie, w Kołobrzegu i jeszcze w Zielonej Górze, pamiętam. Ale to były bardzo specyficzne festiwale, takie, które, na których się, na które się dostawało poprzez jakieś eliminacje, które trwały całymi miesiącami, więc na pewno ten proces był utrudniony. Nie było również takich programów telewizyjnych. Dopiero chyba szansa na sukces się pojawiła w takim momencie, jak ja już byłam chyba, z tego co pamiętam, to nawet chyba po studiach. Pojawiła się dopiero szansa na sukces w telewizji, gdzie można było próbować swoich, swoich sił. Mam też dużo znajomych z tego okresu, kiedy, kiedy razem chodziliśmy do, do, do Opola, do studia wokalnego. I to są osoby, które do dziś zajmują się muzyką w różnym wymiarze. Czasem zawodowo, czyli tak jak ja, pracują z młodzieżą, czasem same robią swoje kariery, powiedz, nazwijmy to. No to było uzależnione w zasadzie od, w tamtych czasach od tego, czy ktoś miał środki finansowe na to, żeby móc zamieszkać poza domem w wieku lat szesnastu czy siedemnastu, nie? Wyjechać sobie do Warszawy, tam były przesłuchania, do metra. I te osoby, które um, było na to stać, wyjechały, a te, które nie, to też dobrze. Bo jest, ma was kto uczyć teraz.
Też. Dokładnie.
I bardzo właśnie za to dziękujemy, bo że mamy taką w ogóle możliwość teraz. To zainteresowanie muzyką, śpiewem, wyniosło się to z domu, czy z domu?
Tak. Wybitnie z domu, ponieważ y, mój tato y, też był muzykiem, amatorem, co prawda, ale grał na różnych instrumentach. Takim przewodnim to była gitara basowa, ale też potrafił grać na akordeonie, grał na keyboardzie, y, trochę na perkusji. I tak samo mój dziadek y, też był y, muzykiem. Więc no jakby tutaj te predyspozycje i ten talent, o którym mówiłaś, na pewno jest, jest podyktowany właśnie e, tym, co mamy w genach.
Duża motywacja przede wszystkim.
<laughs> A później, a później powiem tak, spodobał mi się świat e, nie, nie samego może śpiewania, bo też oczywiście, bo to jest fascynujące, ale spodobał mi się świat możliwości nauczania młodych ludzi e, tego, co sama umiem i też czasem tego, czego nie umiem, bo tak jesteśmy zbudowani, jak jesteśmy, każdy z nas inaczej. I potrafię czerpać radość z sukcesów moich podopiecznych, chyba nawet większą, niż gdybym je miała sama wnosić. Po prostu cieszę się z tego, że młodzi ludzie chcą pracować, chcą się rozwijać i na pewno to ich życie związane z muzyką, no jakiekolwiek by nie było w przyszłości, jakikolwiek zawód uprawiali, to jednak ta muzyka powoduje, że człowiek jest wrażliwy, inaczej widzi świat. I to jest naprawdę wspaniałe. Ja z moimi podopiecznymi mam bardzo dobry kontakt całymi latami i spotykamy się albo do siebie piszemy i wspieramy się w mediach społecznościowych.
Że to nie jest właśnie tylko tak, że to się kończy na
Na nauce śpiewania. Nie, nie, nie. To są takie relacje na całe życie.
na całe życie.
Tak, w moim przypadku to naprawdę tak mogę powiedzieć, że relacje na całe życie. Ja jeszcze powiem może króciutko o tym, że, że dla wszystkich tych, którzy chcą rozpocząć tą swoją przygodę z, z tym, żeby się uczyć śpiewać. Bo jest tak, że śpiewanie, śpiew to nie tylko jest wydobywanie dźwięku z siebie.
Też, to jest też odczucie.
To jest tak, to przede wszystkim jest możliwość zaprezentowania światu to, to, co ja mam do powiedzenia. Tak, to jest taka forma wyrazu, forma komunikacji z ludźmi, która polega na tym, że się kogoś do tego swojego świata zaprasza, że musi, mówi, zobacz, taki jestem, taka jestem. To, to jest moje uczucie, ono jest czytelne. I to jest fascynujące w tej relacji, którą się nawiązuje z publicznością. I to powoduje, że dany artysta robi karierę, bądź jej nie robi. Bo nawet ten, który ma najpiękniejszy głos, a nie potrafi nim przekazać tego, co ma w środku, jest bezwartościowy dla słuchacza. My musimy pamiętać o tym, że wielu artystów i na rynku muzycznym w Polsce, ale też i na świecie, wcale nie zrobiło kariery tak zwanej dlatego, że mają taki super głos. Tylko po prostu mają Umiejętność wprowadzenia ludzi do swojego świata. To jest fascynujące. I takich artystów naprawdę można podziwiać, szanować, uważać ich za autorytety, ponieważ to nie jest łatwe znaleźć takie środki wyrazu, które pozwolą na to, żeby, żeby słuchacz yy, wszedł do tego naszego świata i pobył na chwilę z naszymi uczuciami, z naszą wrażliwością, z naszymi emocjami. To jest najważniejsze.
Emo- na emocje na scenie są bardzo ważne, tak jak właśnie pani mówi, bo bez emocji właściwie nie ma nic, bo wyjdziemy, zaśpiewamy, ale dokładnie, też trzeba to po prostu odczuć, żeby również widownia nie usłyszała samego głosu, tylko jednak przeżyła razem, razem z występującym.
Dobry głos to nie wszystko. To prawda. To jest najważniejsze, więc moja rada dla wszystkich tych, którzy są na początku tej drogi, jest taka, żeby się nie bać, żeby być odważnym, żeby się nie zrażać porażkami, po prostu prezentować światu to, co w nas drzemie. I dzięki temu się rozwijamy, nie tylko wokalnie. Śpiewanie daje moc.
Śpiewanie nie jest tylko samym właśnie występem, ale po prostu częścią, częścią życia.
No właśnie do tego wspólnie dochodzimy, Malwina, dzisiaj i ta nasza rozmowa ma bardzo fajne wnioski, tak? Że śpiewanie to nie tylko odtwarzanie dźwięków, tylko po prostu e, przeżywanie tego, co się robi i, i jakby wchodzenie w ten świat emocji w sposób naturalny po to, żeby inni ludzie mogli się z nami komunikować, co jest w życiu bardzo ważne.
Nie. Dziękujemy bardzo za tę rozmowę naszemu wyjątkowemu gościu, pani Violetcie Ojrzyńskiej. A wam, drodzy słuchacze, dziękujemy bardzo za uwagę. Jeśli macie jakieś pytania do naszego gościa, możecie oczywiście je wysyłać na adres mailowy radiokornik małpa drzewniak kropka p l.
Dziękuję bardzo. Bardzo było miło z tobą rozmawiać.
Dziękujemy bardzo.